Hej, dzisiaj będzie filmik o stopkach do maszyny. Pokażę Wam w tym pierwszym odcinku z serii takie najważniejsze podstawowe stopki, które często bywają w zestawie z maszyną. Zanim do tego przejdę, to tak, mamy stopki mocowane na taki uchwyt Matic, czyli takie bardzo szybko wymienne.
Komati.
Tak, to jest do maszyny, bardzo szybko wymienne. Oraz takie, które trzeba odkręcić im jeden element, zaraz Wam pokażę, i wtedy taką stopkę dopiero zamontować. Tutaj się przyczepia te stopki, te takie szybko mocujące. O, w ten sposób można po prostu opuścić, żeby wcelować tutaj w ten haczyk. No i tutaj hop, i jest już stopka zamontowana. Tak naprawdę w większości maszyn wygląda to dosyć podobnie. No i potem wyjmujemy. Te drugie stopki, takie wyższego typu, wymagają demontażu tego elementu. Tą stopkę tutaj włożyć i przykręcić. Stopka. To jest stopka taka najbardziej uniwersalna.
Komati.
Tak, jest do maszyny. Poznacie ją po tym, że tutaj ma taki szeroki otwór. Czasami to ma po boku, a czasami po środku. Nawet częściej jest po środku. Ta akurat ta biała to jest stopka teflonowa, do której przejdę w kolejnym odcinku. Niemniej zazwyczaj ma taki kształt. Chodzi o to ogólnie, że tutaj ma szerokie pole do szycia i to jest taka uniwersalna. Nią możecie w zasadzie szyć wszystko, bo i zmieści tu się szew, co idzie po środku, taka standardowa stębnówka i z boku, a także różne zygzaki i inne ozdobne ściegi. Więc to jest taka stopka podstawowa. Druga stopka, która często się zdarza w zestawach, to jest stopka do ściegu prostego, taka stębnówkowa, krawędziowa. I ona po prostu, jak zwrócicie uwagę, pozwala tylko szyć w ustawieniu, kiedy igła jest na prosto, tak jak teraz, czyli nie może być na bok, nie może być żaden takie wykończenie jak na przykład tutaj, tak na dole, taki, nie wiem, czy będzie widać dobrze. O, taki prosty ścieg. Inna stopka, która jest bardzo często w zestawie i moim zdaniem to jest stopka wręcz obowiązkowa, to jest stopka do wszywania zamków krytych. Jak zwrócicie uwagę, ona tutaj od spodu ma takie płozy. Ja mam akurat plastikową, są jeszcze metalowe. Tutaj też ma ten uchwyt do mocowania.
Mocuje się w ten sposób, żeby ta dziurka oczywiście była z przodu. I zaraz Wam pokażę na przykładzie, jak to wygląda. Żeby tutaj odgiąć maksymalnie tą część zamka, żeby szyć jak najbliżej krawędzi. Dzięki temu po przyszyciu ten zamek będzie niewidoczny. Stąd też nazwa zamek kryty. No i tutaj jak już mam przyszytą, to zobaczcie, jest przyszyty tak na krawędzi. Pięciu taki zamek jest w zasadzie niewidoczny na ciele, na ubraniu. A do suwaków, do zamków, to jest taka stopka. To jest już stopka do zwykłych zamków, czyli takich w bluzach albo takich, które chcecie, aby były widoczne. I ona ma tutaj takie szersze pole. Raz ją się montuje bardziej z prawej, raz bardziej z lewej, żeby przyszyć suwak z jednej i z drugiej strony. Że w zasadzie, czy tak jest skonstruowana, że nie wyjdzie poza ząbki i będzie iść równiutko, też nic nie będzie zeskakiwać, zjeżdżać, bo gdyby była taka bardziej pełna, to mogłaby się nie mieścić na suwaku. Więc bardzo wygodna sprawa. I potem jak szyjemy z drugiej strony, to ją przepinamy na drugą. Mega ułatwia wszywanie suwaków. Wszyłam też na przykład suwak taki ozdobny, złoty w tej bluzce. Często jest taka stopka. To jest stopka do wszywania guzików. Ona tutaj jest taka bardziej gumowa, <laughs> że nie przesuwa się guzik. Montuje się w ten sposób tym kolorowym do przodu. Tu się umieszcza guziczek i się szyje. Często też jednocześnie blokuje się tutaj to przesuwanie ząbków albo poprzez ustawienie zera <laughs> na pokrętle, czyli żeby ząbki się w zasadzie nie przesuwały, albo poprzez założenie takiej stopki maskującej w ten sposób. Tylko powiem Wam szczerze, że na przykład jak zamontuję to, jeszcze zamontuję do tego stopkę, jeszcze chcę tam włożyć materiał z guzikiem, to robi mi się, przynajmniej w mojej maszynie, dość ciasno i mało miejsca na manewry. Dlatego częściej właśnie rezygnuję z tego, a ustawiam 0, żeby po prostu nie przesuwały się te ząbki i wtedy tylko wystarczy mi ta stopka do... I na koniec, jeszcze jak już jesteśmy przy guzikach, jest często w komplecie stopka do obszywania dziurek. To jest stopka półautomatyczna, ale są też automatyczne, jeżeli ktoś ma taką maszynę, no to super, a jeżeli jest półautomatyczna, no to przyczepia się, ustawia się tutaj odległość, jaka ma być dziurka, jaki jest ten nasz guzik.
A potem na maszynie wybiera się odpowiedni program. Przy półautomatycznej po prostu szyje się na dół, w bok, do góry i znowu w bok, tak? Czyli jak mamy tą stopkę, jak ustawimy sobie taką wielkość, że ma być dziurka, to maszyna już będzie wiedzieć, że ma doszyć do końca. Potem ustawimy jej w bok, ma wrócić i ustawimy jej znowu w bok. Ale ta dziurka będzie równa, nie będziemy musieli samodzielnie pilnować, jakiej ma być wielkości. No i to chyba takie, to właśnie te podstawowe stopki, które Wam dzisiaj opisałam, a kolejnym razem będą jeszcze inne. To pozdrawiam Was ciepło. Pa!